Aczkolwiek dla cielesnego człowieka jest niemożliwe, aby widział naszą organizację, ponieważ nie rozumie spraw Ducha Bożego. I jak widzimy, drogi czytelniku, ty też uważasz, że prawdziwy Kościół nie może być zorganizowany bardziej efektywniej niż jest teraz. Apostoł Paweł wzywa każdego do jedności wiary i celów. Wszyscy, którzy są prowadzeni tym samym duchem, mogą dojrzeć i dojrzewają do poznania tej samej prawdy. Jesteśmy poświęceni przez naszego wodza i nasze szeregi, jakkolwiek mogą wydawać się rozproszone i nieliczne, są mocno nawzajem spojone Chrystusowym duchem, wiarą, nadzieją i miłością. Stale jednak pamiętaj, że Bóg nie uzależnia swoich sukcesów od ilości wojska. Żyjemy z tą organizacją, która jest z ducha i nie pragniemy przystosowywać się do świeckich wzorów, które widzimy wokół siebie. Materialny świat nie widzi i nie rozróżnia ducha, który nas jednoczy, a my ochoczo znosimy zniewagę osobliwego ludu. Zawsze odrzucamy inną nazwę niż ta, która przynosi chwałę naszej głowie, czyli chrześcijanie. Nie przestajemy być przekonani, że między tymi, którzy w każdych okolicznościach są prowadzeni Jego duchem i przykładem z Jego słowa, nie może być podziałów.
Pogląd, że silna i widzialna organizacja mogłaby być pożądanym celem, był przez wydawcę określony jako przyziemny. Taka postawa jest typowa dla cielesnego człowieka, na którego wywiera wrażenie wzrost liczebny i który podziwia siłę związaną z widzialną organizacją, płynącą z jej znacznej pozycji wynikającej z odmienności i rywalizacji. Przedstawiona postawa jest też typowa dla człowieka nieduchowego, który nie umie sobie wyobrazić, jak cokolwiek mogłaby osiągnąć grupa ludzi, którzy nie są zebrani w żadnej widzialnej organizacji. Badacze Biblii ponownie potwierdzili, że jedyna organizacja, do której należą, jest duchowa i świat jej nie widzi. Nie chcą nikomu imponować swoją wielkością, siłą, tempem wzrostu, majątkiem czy ilością budowli, które do nich gdzieś należą. Ich jedność to jedność ducha, a nie jedność organizacji. Starają się uwolnić innych z zależności od różnych wyznań wiary i od pokładania zbyt dużego zaufania w widzialnych organizacjach, które powstały wokół określonych kred. Słusznie dowodzą, że byłoby błędem wymagać od innych takiego postępowania, podczas gdy sami robiliby odwrotnie.
Strażnica z 1 marca 1979 roku, wydanie angielskie, pod tytułem Nowożytna Organizacja Teokratyczna. Cytuję Strażnicę z lutego 1884, ale nieuczciwie stara się stworzyć wrażenie, że artykuł drukowany w 1884 popiera aktualny pogląd Świadków Jehowy na organizację. Zwróćmy uwagę, jak słowa z 16 paragrafu prowadzą cytat tak, aby powstało miejsce do wysunięcia takiej myśli. Strażnica Polska 23 z roku 1979. Akapit 16.
Wspomniany wyżej zbór rzetelnie starał się dowieść, że zasługuje na to, aby być narzędziem w ręku Jehowy i jego widzialnej organizacji. To też trzymał się z dala od wszelkich powiązań z sekciarskimi odłamami chrześcijaństwa, jak również z politycznymi organizacjami tego świata. Wypowiadając się na ten temat, ów zbór chrześcijański oznajmił w lutym 1884 roku na łamach swego organu Strażnica. Nowi czytelnicy ze wszystkich stron kraju zapytują nieustannie, jak się nazywacie? Czy jesteście pierwotnymi baptystami, czy może baptystami misyjnymi? A może jesteście uniwersalistami albo adwentystami, czy może metodystami? Kilkakrotnie już staraliśmy się wyjaśnić nasze stanowisko, a teraz spróbujemy pokrótce jeszcze raz to uczynić. Nie należymy do żadnej ziemskiej organizacji, to też choćbyście wymienili pełną listę sekt, odpowiedzielibyśmy nie przy każdej z osobna i na wszystkie razem. Trzymamy się jedynie tej niebiańskiej organizacji, której członkowie mają imiona zapisane w niebie. Wszyscy święci żyjący obecnie, a także ci, którzy żyli podczas całego tego wieku, należą do organizacji naszego Kościoła, tworzą jeden Kościół, a Pan nie uznaje żadnego innego. Dlatego każda ziemska organizacja, która w najmniejszym stopniu naruszyła tę jedność świętych, rozmija się z naukami Pisma Świętego i przeciwstawia woli Pana, aby byli jedno.
Jak to autor artykułu stara się użyć dla swoich celów prawdziwy cytat z roku 1884, nie należymy do żadnej ziemskiej organizacji? Stawia go w takim świetle, żeby się wydawało, że dotyczył tylko odłączenia od sekciarskich organizacji chrześcijaństwa i od organizacji politycznych.
To była prawda. Badacze Biblii byli oddzieleni od nich, chociaż dla porządku w pierwotnym artykule z roku 1884 w ogóle nie było mowy o organizacjach politycznych, a wzmianka o nich służy jako fałszywy ślad, który ma czytelnika zwieść i odwrócić jego uwagę od wydźwięku wprowadzanego własnego twierdzenia. Pierwotnie oświadczenie znaczyło: nie należymy do żadnej ziemskiej organizacji, a słowo żadna nie pozostawiało cienia wątpliwości, że nie ma znaczenia żadna na świecie, więc ani ta, którą niektórzy zwolennicy tak chętnie by wprowadzili. Badacze Biblii jasno uczyli, że gdyby oni sami wytworzyli organizację, która miałaby własną nazwę i organizacyjne struktury władzy, to tylko utworzyliby następną społeczność sekciarską. Jedyna organizacja, do której chcieli należeć, była organizacją niebiańską i w niej są zapisane imiona jej członków. To jest widoczne z kontekstu. Następny fragment, pominięty przez autora Strażnicy z roku 1979, w artykule z roku 1884 zawiera taką istotną treść.
Jaką nazwą ma być ten Kościół nazywany? Odpowiadamy, imieniem jego założyciela i twórcy, Chrystusa. Kościół Jezusa Chrystusa albo Kościół Boży, ponieważ był założony przez Boga na skale, którą jest Chrystus, lub chrześcijanie, ponieważ pod tą nazwą ich ludzie pierwotnie znali. Paweł i jego uczniowie nie naśladowali nauk Kalwina, dlatego nie mogliby być znani jako kalwiniści. Nie naśladowali nauk Lutra i dlatego nie mogliby być znani jako luteranie. Naśladowali nauki i przykład Chrystusa i dlatego nie bronili się przed nazywaniem ich chrześcijanami. Kiedy sobie pomyślisz, czy nie dojdziesz do wniosku, że jedynie nasze stanowisko jest podstawą do jedności? Przypuśćmy na chwilę, że wszelkie ludzkie kreda, rytuały, modlitewniki i nazwy instytucjonalne zostaną zapomniane. Wszyscy chrześcijanie wyszliby sobie naprzeciw tylko w imieniu Chrystusa i we wszelkiej prostocie i powadze pod przewodnictwem Ducha Bożego studiowaliby Jego Słowo i listy apostołów. Nie trwałoby długo, a wszelkie różnice w poglądach zostałyby zapomniane.
Chociaż ludzie różnie nas nazywają, nas to nie martwi. My sami nie dopuszczamy myśli, że moglibyśmy nosić imię inne niż to, które jest dane pod niebem i między ludźmi, imię Jezusa Chrystusa. Nazywamy się po prostu chrześcijanie i nie stawiamy żadnej bariery, która by nas oddzielała od kogokolwiek, kto wierzy w kamień węgielny, o którym wspomniał Paweł. To jest ten Chrystus, który według Pism umarł za nasze grzechy. Jeżeli ten kamień węgielny dla kogoś nie jest dość wystarczający, nie ma prawa nazywać się chrześcijaninem.
Powyższe oświadczenie nie pozostawia wątpliwości, że Russell i jego społeczność nie uważali siebie za ekskluzywny klub i nie zakładali, że są jedynymi wybranymi wśród chrześcijan. Konsekwentnie odrzucali ciasny pogląd, według którego odbieraliby innym ludziom prawo do chrześcijaństwa i nie zabraniali im w przyjściu do siebie, chowając się za organizacyjne mury. Nie wzbraniali się nazywać chrześcijaninem każdego, kto by był gotów budować na zasadniczej prawdzie biblijnej. To jest ten Chrystus, który według Pisma umarł za nasze grzechy. Taka otwartość jest widoczna w innych wydaniach czasopisma Strażnica, z których już też cytowaliśmy. Przypomnę tylko ówczesny pogląd w tym cytacie. Nie wymagamy, aby wszyscy mieli te same poglądy jak my, by móc nazywać ich chrześcijanami, ponieważ uznajemy, że do wzrostu, jak w miłości, tak i w poznaniu, dochodzi stopniowo. Strażnica z kwietnia 1882 roku. Od autora artykułu wydanego w Strażnicy w roku 1979, który wprowadził w nim cytat z roku 1884, można by oczekiwać, że ogólny pogląd badaczy Biblii nie będzie mu nieznany. Jeżeli do pracy przyłożyłby się bardziej, mógłby łatwo zauważyć, że jego artykuł przedstawia sprawę całkiem inaczej niż było w pierwotnym źródle. Kiedy od roku 1884 upłynęło 10 lat, stanowisko badaczy Biblii odnośnie utworzenia widzialnej ziemskiej organizacji się nie zmieniło. Ich wytrwałe, nieprzyjazne poglądy na nią są jasno wyrażone w wydaniu Strażnicy z 15 września 1895 roku, gdzie są przedstawione w bezkompromisowych słowach. Autor odpowiada tutaj na pytanie, jaki jest najskuteczniejszy sposób prowadzenia grupowych spotkań. Jako jeden z pierwszych punktów pisze:
Strzeżcie się organizacji. Jest całkowicie zbędna. Wszystkie reguły znajdziecie w Biblii. Nie chciejcie związywać sumień innych i nie pozwólcie innym, aby związywali wasze. Jak rozumiecie Boże Słowo dzisiaj, tak przejawiajcie wiarę i bądźcie posłuszni, a dzień po dniu wzrastajcie w życzliwości, poznaniu i miłości.
Tak, jako świadkowie zaczynaliśmy, takimi byliśmy. Jak w ogóle mogło dojść do takiej istotnej przemiany, której rezultatem jest zupełny obrót o 180 stopni, który dominuje dzisiaj? Ron Frey, były nadzorca obwodu i świadek przez 33 lata, strawił wiele bolesnych lat nad badaniem nauk Towarzystwa Strażnica w kwestii władzy. Po intensywnych badaniach nad słusznością obecnego poglądu towarzystwa na bezpośrednie podporządkowanie jej członków, w roku 1980 napisał:
Dzisiaj, po 100 latach od czasów Russella, świadkowiejehowy przejawiają wyróżniający zmysł organizacyjny. Organizacja jest zawsze na pierwszym miejscu. Słowna zbitka, Organizacja Teokratyczna w Strażnicy z 1 marca 1979 roku, wydanie angielskie, w artykule Zwycięska Organizacja Jehowy w 11 paragrafach pojawia się aż 15 razy. Hipnotyzujące powtarzanie tego zwrotu jest w towarzystwie używane dlatego, aby świadkowiejehowy przywykli do myśli, że w kwestii tego, co towarzystwo prezentuje jako prawdę, jest przejawem poważnego braku nie tylko wyrażone powątpiewanie, ale i samo stawianie pytań. W całkowitym przeciwieństwie do obecnej sytuacji, Russell i jego społeczność z nieskrywaną otwartością stawali przeciw jakiejkolwiek ziemskiej organizacji.